Większość Polaków pewnie kojarzy, że nazwisko Czartoryski to jest takie herbowe, szlacheckie, dostojne nazwisko. Czy, czy pan się wywodzi z tej rodziny?
Tak, no jestem bardzo przyzwyczajony do tego pytania, bo to jest właściwie najczęstsze pytanie, kiedy ktokolwiek ze mną się spotyka, ale nie jest to istotną częścią w ogóle mojego życia. Ale zawsze najczęstsze pytanie, czy to z tych jest.
Tak.
No więc to jest, to spotyka również moich braci i wiem, że jeden z moich braci odpowiada wtedy, że z tych to jest bardzo dobre piwo.
Panie Tytusie, a czy pan, czy państwa, pana rodzeństwo w tych latach właśnie powojennych, tych trudnych, odczuwaliście w jakiś sposób, że to nazwisko, no powiedzmy, jest niewygodne?
No raz to było chyba tak, że jakieś miejsce w latach czterdziestych może jeszcze, to był w pobliżu, mieszkał funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa. I on właśnie okazywał taką wrogość, ale to nie wynikało chyba z jego może przekonań, co bardziej z tego, że on czasem bił żonę i ona uciekała do nas.